Minęły 2 lata, odkąd straciła męża. Seda, 35-letnia, wysoka i ciemnowłosa kobieta, zawsze uważała się za atrakcyjną. Wiedziała, że mężczyźni zwracają na nią uwagę, co dodawało jej pewności siebie. Pewnego poranka, wracając z marketu, zmagała się z ciężkimi torbami, gdy nagle z parteru wyszedł mężczyzna. Pozwól, że pomogę, powiedział, uśmiechając się i wziął od niej torby. Był przystojny, miał około 38 lat. Bardzo miło z pana strony. Dziękuję, odpowiedziała z uśmiechem. Marek przedstawił się, a ona odpowiedziała, Seda. Dopiero kilka tygodni mieszkam w tym bloku. Marek pomógł jej wnieść zakupy aż do drzwi. Na pożegnanie dodał, jeśli potrzebujesz czegokolwiek, daj znać. Wieczorem, przeglądając się w lustrze, Seda zauważyła, że od dłuższego czasu nikt nie zwracał na nią takiej uwagi. W jego spojrzeniu było coś innego. Następnego dnia, gdy podlewała kwiaty na balkonie, zobaczyła Marka na jego balkonie. Dzień dobry, pani Sado, powiedział, patrząc w górę. Dzień dobry, odpowiedziała, uśmiechając się. Miała na sobie delikatną, różową bluzkę na cienkich ramionczkach, a jej włosy swobodnie opadały na ramiona. Pani kwiaty są piękne, zauważył Marek. Dziękuję. To moje hobby. Lubię ogrodnictwo, odpowiedziała. Możemy kiedyś wybrać się do centrum ogrodniczego, zaproponował. To zaproszenie sprawiło, że poczuła dreszczyk emocji. Po śmierci męża nie miała bliskich relacji z żadnym mężczyzną. Zgadzam się, odpowiedziała niepewnie. Tego wieczoru w jej sercu zagościło uczucie, którego nie czuła od dawna. Zaczęła myśleć, co na siebie założy, gdy wybiorą się do ogrodu. W weekend poszli do centrum ogrodniczego. Seda miała na sobie białą koszulę i czarne spodnie, a pod nimi wybrała koronkową bieliznę. Chciała czuć się pięknie. Marek był bardzo dżentelmeński, pozwalał jej wybierać wszystko. Naprawdę dobrze się pani zna na kwiatach, powiedział. Patrząc na panią, widzę, że jest pani piękną kobietą. Te komplementy sprawiły, że jej policzki się zarumieniły. Dziękuję, odpowiedziała nieśmiało. Podczas wspólnego obiadu rozmowa toczyła się swobodnie. Był to pierwszy mężczyzna, z którym mogła tak otwarcie rozmawiać po śmierci męża. Czy jest pan żonaty?
Zapytała. Rozwiodłem się 3 lata temu. Nie mam dzieci. Teraz próbuję zacząć nowy rozdział, odpowiedział. To wyznanie przyniosło jej ulgę. Oboje byli samotni i może mogliby sobie nawzajem pomóc. Gdy wracali do domu, Marek powiedział, dzisiaj było naprawdę miło. Zgadzam się, świetnie się bawiłam, odpowiedziała. Gdy dotarli do jej drzwi, Marek zapytał, czy chciałabyś wypić herbatę u mnie? Nie spodziewałam się takiego zaproszenia, ale chętnie przyjmę, odpowiedziała. Jego mieszkanie było bardzo uporządkowane. Jest pan bardzo zdolny, powiedziała, rozglądając się. Jak się jest mężczyzną, trzeba się nauczyć, zaśmiał się. Podczas picia herbaty ich rozmowa stała się bardziej intymna. Mówili o przeszłości, marzeniach. Jest pani bardzo silną kobietą, powiedział. Nie jest łatwo stać na własnych nogach. Te słowa rozgrzały jej serce. Czasami jest naprawdę trudno, przyznała szczerze. Samotność to najtrudniejsza rzecz. Ale teraz nie jesteś już sama. Kropka. W ramionach Marka czuła się wyjątkowo. Bycie z tobą jest naprawdę piękne, powiedziała, a on uśmiechnął się szeroko. Dla mnie również, odpowiedział, a ich spojrzenia spotkały się w ciepłym świetle lampy. Tamta noc była dla obojga niezwykle ważna. Marek sprawiał, że Seda czuła się dobrze, jakby mogła na nowo odkrywać radość życia. Kocham cię, powiedział pewnego razu, a te słowa sprawiły, że jej serce zabiło mocniej. Ja też cię kocham, odpowiedziała, czując, że to nie tylko fizyczna bliskość, ale także głęboki emocjonalny związek ich łączył. Marek objął ją od tyłu, a ona poczuła ciepły oddech na swoim karku. Jesteś wyjątkową kobietą, wyszeptał, a to wyznanie sprawiło, że poczuła się naprawdę doceniana. Ich uścisk był pełen romantyzmu, a ona czuła się bezpieczna w jego ramionach. Czy to tylko ta noc? Zapytała niepewnie. Nie, jesteś dla mnie bardzo ważna, odpowiedział, a ona wiedziała, że to, co ich łączy, jest czymś więcej niż chwilowym zauroczeniem. Gdy obudziła się następnego ranka, Marek leżał obok niej. Dzień dobry, piękna, powiedział z uśmiechem, a ona odwzajemniła uśmiech, czując, że to, co przeżyli, było jak sen. Nie żałujesz, prawda? Zapytał. Nigdy, odpowiedziała, a on delikatnie głaskał jej włosy. Wspólnie przygotowali śniadanie, a atmosfera była pełna romantyzmu. Czy mogę cię znowu zobaczyć? Zapytał Marek. Oczywiście, odpowiedziała z entuzjazmem. Możemy spotykać się codziennie. Ta propozycja sprawiła, że jej serce zabiło szybciej.
Wiedziała, że między nimi zaczyna się coś pięknego. Podczas pożegnania ich usta spotkały się w długim, namiętnym pocałunku. Co powiesz na kolację? Zapytał Marek. To byłoby wspaniałe, odpowiedziała, wracając do domu z uśmiechem na twarzy. Czuła się szczęśliwa jak nigdy wcześniej. Na wieczór starannie się przygotowała. Założyła czarną sukienkę, która podkreślała jej sylwetkę, a włosy związała w elegancki kok. Do bielizny wybrała koronkowy zestaw w intensywnym czerwonym kolorze, co dodawało jej pewności siebie. Gdy Marek przyszedł po nią, spojrzał na nią z zachwytem. Wyglądasz niesamowicie, powiedział, a ona poczuła, jak rumienią się jej policzki. Dziękuję, odpowiedziała, a ich spojrzenia znów się spotkały. W restauracji atmosfera była romantyczna, a Marek nie przestawał jej komplementować. Od wczorajszej nocy nie mogę przestać o tobie myśleć, powiedział. Ona uśmiechnęła się, czując, że ich uczucie rośnie z każdą chwilą. Po kolacji spacerowali nad brzegiem Wisły, a księżyc odbijał się w wodzie, tworząc magiczną scenerię. Seda, chcę z tobą poważnego związku, powiedział Marek, a te słowa sprawiły, że poczuła radość w sercu. Ja też tego chcę, odpowiedziała, a ich usta znów się spotkały w namiętnym pocałunku. Już nie jesteś sama, dodał Marek, a ona wiedziała, że to prawda. W jego życiu pojawił się piękny mężczyzna, który wypełniał jej dni radością. Z każdym dniem ich związek stawał się silniejszy. Spotykali się codziennie, spędzając razem wspaniałe chwile. Marek był osobą, która sprawiała, że czuła się szczęśliwa. Bycie z tobą to najpiękniejsze dni w moim życiu, mówił, a ona czuła to samo. Każde spotkanie było wyjątkowe, a ona dbała o swój wygląd, wybierając różne stylizacje, które podkreślały jej urodę. Marek dostrzegał te zmiany i często mówił: jesteś bardzo elegancką kobietą, Seda. Te słowa dodawały jej pewności siebie. Po śmierci męża zaniedbała siebie, ale dzięki Markowi znów zaczęła dbać o swój wygląd. Pięknie pachniesz, mówił, gdy ją przytulał, a ona czuła, że znów jest sobą. Marek i Seda spędzali razem czas, a ich związek stawał się coraz silniejszy. Po miesiącu wspólnego życia Marek zadał jej pytanie, które zaskoczyło ją, ale jednocześnie napełniło radością. Czy pomyślałaś o tym, żebyśmy zamieszkali razem? Zapytał, patrząc jej głęboko w oczy.
Serio? Odpowiedziała z niedowierzaniem. Tak, bardzo poważnie. Kocham cię, dodał, a jego szczerość sprawiła, że serce Sedi zabiło mocniej. Ja też cię kocham, ale czy jesteś pewny? Zapytała, chcąc upewnić się, że to nie jest tylko chwilowy impuls. Jestem pewny. Chcę dzielić z tobą życie, powiedział Marek, a te słowa sprawiły, że uśmiech na twarzy Sedi stał się jeszcze szerszy. W takim razie zgadzam się, odpowiedziała, a oni oboje poczuli, jak ich serca wypełnia szczęście. Przytulili się mocno, a ich usta spotkały się w namiętnym pocałunku. Naprawdę mnie uszczęśliwiłeś, powiedziała Seda, a Marek odpowiedział, i ja jestem bardzo szczęśliwy. Oboje czuli, że na nowo odkrywają miłość i radość życia. Po stracie męża Seda myślała, że jej życie się skończyło, ale teraz odkrywała, że wszystko może być piękne na nowo. Zaraz po tym, jak zaczęli mieszkać razem, ich dom stał się prawdziwym azyłem. Wspólnie robili zakupy, gotowali i sprzątali. Jak to możliwe, że tak dobrze się dogadujemy? Zastanawiała się Seda, ciesząc się z harmonii, która panowała między nimi. Marek często powtarzał, jesteś wspaniałą kobietą, co dodawało jej pewności siebie. Ty też jesteś wspaniałym mężczyzną, odpowiadała, a w jej głosie brzmiała szczerość. Marek był cierpliwy, pełen zrozumienia i miłości. Wieczorami spędzali czas na oglądaniu filmów i rozmowach, a Marek mówił, z tobą wszystko jest piękne. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na kanapie, Marek zadał pytanie, które zaskoczyło Sedę. Czy myślisz o małżeństwie? Zapytał, a jego oczy błyszczały z ekscytacji. To pytanie mnie bardzo ucieszyło, odpowiedziała. Oczywiście, że tak, dodała, a Marek z uśmiechem zapytał, naprawdę? Tak, chcę z tobą się ożenić, powiedziała, a ich usta znów się spotkały w radosnym pocałunku. Jestem najszczęśliwszym mężczyzną na świecie, wyznał Marek, a Seda odpowiedziała, a ja najszczęśliwszą kobietą. Rozpoczęli przygotowania do ślubu, decydując się na małą uroczystość z najbliższymi przyjaciółmi. To będzie idealne, powiedział Marek. Dla mnie najważniejsze jest, żeby być z tobą, zgodziła się Seda. Wybór sukni ślubnej był dla Sedi magicznym momentem. W białej sukni wyglądała jak prawdziwa księżniczka. Jesteś najpiękniejszą panną młodą, powiedział Marek, a ona z uśmiechem podziękowała. Gdy nadszedł dzień ślubu, Seda była pełna emocji. Gdy założyła suknię i spojrzała w lustro, zobaczyła szczęśliwą kobietę. Czy jesteś gotowa, piękna? Zapytał Marek, a ona odpowiedziała, tak, jestem gotowa.
Ceremonia była piękna, a gdy powiedzieli sobie tak, łzy radości spłynęły po policzkach Sedi. Teraz jesteś moją żoną, powiedział Marek, a Seda z uśmiechem odpowiedziała, a ty jesteś moim mężem. To był wyjątkowy dzień, a ich nowe życie zaczynało się właśnie teraz. Na miesiąc miodowy pojechali do nadmorskiego kurortu w Sopocie. Marek wybrał piękny hotel przy plaży. To miejsce jest cudowne, powiedziała Seda. Jest piękne, bo jesteś tu ze mną, odpowiedział Marek, a ich romantyczne spacery po plaży były pełne szczęścia. Cieszyli się wspólnym czasem, pływając w morzu i opalając się na słońcu. Każdy wieczór spędzali w restauracjach, delektując się pysznym jedzeniem i tańcząc. Świetnie tańczysz, powiedział Marek, a Seda odpowiedziała, ty też. W ich pokoju hotelowym spędzali namiętne noce, a Marek szeptał, kocham cię, Seda. Ja też cię kocham, Marku, odpowiadała, a ich miesiąc miodowy był niezapomnianym czasem pełnym radości i miłości. Po powrocie do domu ich życie nabrało nowego rytmu, a oni oboje czuli, że są na właściwej drodze. Wkrótce po powrocie do normalnego życia, Marek i Seda zaczęli cieszyć się nowym rozdziałem w swoim życiu. Byli teraz małżeństwem, a wszystko wydawało się piękniejsze. Każdego ranka wspólnie przygotowywali śniadanie, a wieczorami zasiadali do kolacji, delektując się chwilami spędzonymi razem. Ewidentnie pasujesz do roli żony, powiedział Marek pewnego dnia, uśmiechając się do Sedi. Ty także, Marku. Naprawdę mamy szczęśliwe małżeństwo, odpowiedziała, czując ciepło w sercu. Ich przyjaciele często komentowali, jak piękną parą są. Dziękujemy. Odpowiadali z uśmiechem. Marek był wspaniałym mężem. Zawsze okazywał Sedi szacunek i miłość. Jesteś idealną kobietą, mówił, a ona z radością odpowiadała, a ty jesteś idealnym mężczyzną. Życie było naprawdę piękne. Po stracie pierwszej żony Marek myślał, że nigdy nie będzie już szczęśliwy. Jednak życie dało mu drugą szansę. Kiedy obchodzili pierwszą rocznicę ślubu, Marek podarował Sedi piękny naszyjnik. Jest przepiękny, powiedziała, a on odpowiedział, ty jesteś piękniejsza. Ten rok minął tak szybko, zauważyła Seda. Bo byliśmy szczęśliwi, dodał Marek. Rzeczywiście, ich życie było pełne radości. Nigdy się nie kłócili, zawsze znajdowali wspólny język. Kocham cię, mówił Marek, a Seda z uśmiechem odpowiadała, ja też cię kocham. Tego wieczoru spędzili romantyczny czas razem, ciesząc się sobą nawzajem. Mam nadzieję, że nasza druga rocznica będzie równie piękna, powiedział Marek. Mam nadzieję, zgodziła się Seda, planując wspólną przyszłość. Może powinniśmy pomyśleć o dziecku?
Zaproponował Marek. Ta myśl zaskoczyła Sedę. Pomyślmy o tym, odpowiedziała. Rzeczywiście, mogłoby to być piękne. Marek byłby wspaniałym ojcem. 2 lata później Seda dowiedziała się, że jest w ciąży. Marek był przeszczęśliwy. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, powiedział, a Seda odpowiedziała. Ja też jestem bardzo szczęśliwa. W trakcie ciąży Marek był niezwykle troskliwy. Kocham cię i nasze dziecko, powtarzał, a Seda z radością odpowiadała, MY też cię kochamy. Po narodzinach ich pięknego syna Marek z dumą stwierdził, to naprawdę piękne dziecko. Wygląda jak ty, zauważyła Seda, a Marek uśmiechnął się z radością. Ich rodzina była szczęśliwa, a Marek okazał się wspaniałym ojcem. Jesteś wspaniałą mamą, mówił do Sedi, a ona odpowiadała, ty też jesteś wspaniałym tatą. Spędzali razem cudowne chwile, a życie wydawało się idealne. Po stracie pierwszej żony Seda nie sądziła, że kiedykolwiek będzie mogła być tak szczęśliwa. Jednak dzięki Markowi znowu odnalazła radość. Była wdzięczna za drugą szansę, którą otrzymała. Teraz tworzyli szczęśliwą rodzinę, w której Marek, ona i ich syn żyli w harmonii. Cieszę się, że cię poznałem, mówił Marek, a Seda z uśmiechem przytakiwała. Ja też czuję się szczęśliwa. Życie dało jej drugą szansę, a ona postanowiła ją wykorzystać. Po stracie męża myślała, że nigdy nie będzie już szczęśliwa, ale Marek przyniósł jej miłość i radość. Teraz mieli piękną rodzinę i z nadzieją patrzyli w przyszłość. Ta historia miała na celu pokazanie, że wdowy również mogą być szczęśliwe. Życie zawsze daje drugie szanse. Jeśli ktoś z was przeżył podobne doświadczenia, niech podzieli się nimi. Nie traćcie nadziei, bo szczęście może czekać na was za rogiem. Seda i Marek spędzali wieczory w ich przytulnym mieszkaniu w Krakowie, gdzie światła miasta migotały za oknami, a dźwięki ulicy tworzyły tło ich codziennego życia. Marek, z filiżanką kawy w ręku, siedział na kanapie, a Seda przeglądała album ze zdjęciami. Pamiętasz ten dzień, kiedy po raz pierwszy poszliśmy na spacer po Wawelu? Zapytała, wskazując na zdjęcie, na którym oboje uśmiechali się, otoczeni zielenią. Oczywiście, że pamiętam. Była piękna pogoda, a ty wyglądałaś jak anioł w tej białej sukience, odpowiedział Marek, a jego oczy rozbłysły na wspomnienie tamtej chwili. Seda zaśmiała się, a jej serce wypełniło się ciepłem. To był jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. Ich syn, mały Jacek, bawił się w swoim pokoju, a dźwięki jego śmiechu docierały do nich, tworząc atmosferę szczęścia. Marek wstał i poszedł do pokoju chłopca. Co robisz, mały odkrywco?
Zapytał, kucając obok Jacka, który układał klocki. Buduję zamek. Odpowiedział Jacek z entuzjazmem, pokazując na swoją konstrukcję. Marek uśmiechnął się, a jego serce napełniło się dumą. To wspaniały zamek. Może zaprosimy do niego królewnę? Tak. Krzyknął Jacek, a jego oczy zabłysły radością. Seda, obserwując ich z boku, czuła, jak miłość do Marka i Jacka wypełnia jej serce. Wieczorem, gdy Jacek zasnął, Seda i Marek usiedli na balkonie, skąd rozciągał się widok na oświetlone miasto. Czasami nie mogę uwierzyć, że to wszystko jest nasze, powiedziała Seda, spoglądając w niebo. To dzięki tobie, że mamy tę rodzinę. Jesteś niesamowita, odpowiedział Marek, biorąc ją za rękę. Ich dłonie splatały się, a w powietrzu czuć było delikatne napięcie. Nie mogę uwierzyć, że życie potrafi być tak piękne, nawet po tym, co przeszłam, dodała Seda, a w jej głosie słychać było nutę wzruszenia. Marek spojrzał jej w oczy, a w jego spojrzeniu było zrozumienie i wsparcie. Wiesz, że zawsze będę przy tobie, prawda? Zapytał, a Seda skinęła głową. Tak, wiem. I to daje mi siłę. W miarę jak noc zapadała, ich rozmowy stawały się coraz bardziej intymne. Marek opowiadał o swoich marzeniach, a Seda dzieliła się swoimi obawami. Czasami boję się, że to wszystko może się skończyć, przyznała, a Marek zbliżył się do niej. Nie pozwolę na to. Zrobimy wszystko, aby nasza rodzina była szczęśliwa, obiecał, a jego głos był pełen determinacji. Seda poczuła, jak jej serce bije szybciej. Ich spojrzenia spotkały się, a w powietrzu zaiskrzyło. Marek delikatnie pochylił się w jej stronę, a Seda zamknęła oczy, czując, jak ich usta się stykają w czułym pocałunku. To był moment, w którym wszystkie ich lęki i niepewności zniknęły, a pozostała tylko miłość. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Seda z radością odpowiadała, MY też cię kochamy. Jej głos brzmiał jak melodia, wypełniając pokój ciepłem i miłością. Po narodzinach ich pięknego syna w małym szpitalu w Krakowie, Marek z dumą stwierdził, to naprawdę piękne dziecko. Jego serce przepełniała radość, gdy patrzył na malutką istotkę, która właśnie przyszła na świat. Wygląda jak ty, zauważyła Seda, a Marek uśmiechnął się szeroko, czując, jak duma wypełnia jego piersi. Ich rodzina była szczęśliwa, a Marek okazał się wspaniałym ojcem. Jesteś wspaniałą mamą, mówił do Sedi, a ona, z blaskiem w oczach, odpowiadała, ty też jesteś wspaniałym tatą. Spędzali razem cudowne chwile, a życie wydawało się idealne, jakby otoczone złotym blaskiem.
Po stracie pierwszej żony, w ciemnych zakamarkach serca, Seda nie sądziła, że kiedykolwiek będzie mogła być tak szczęśliwa. Jednak dzięki Markowi znowu odnalazła radość. Była wdzięczna za drugą szansę, którą otrzymała. Teraz tworzyli szczęśliwą rodzinę, w której Marek, ona i ich syn żyli w harmonii, jak w pięknej symfonii. Cieszę się, że cię poznałem, mówił Marek, a Seda z uśmiechem przytakiwała, czując, jak ciepło rozlewa się w jej sercu. Ja też czuję się szczęśliwa. Życie dało jej drugą szansę, a ona postanowiła ją wykorzystać. Po stracie męża myślała, że nigdy nie będzie już szczęśliwa, ale Marek przyniósł jej miłość i radość, jak promień słońca po burzy. Seda i Marek spędzali wieczory w ich przytulnym mieszkaniu w Krakowie, gdzie światła miasta migotały za oknami, a dźwięki ulicy tworzyły tło ich codziennego życia. Marek, z filiżanką aromatycznej kawy w ręku, siedział na kanapie, a Seda przeglądała album ze zdjęciami, wspominając chwile pełne szczęścia. Pamiętasz ten dzień, kiedy po raz pierwszy poszliśmy na spacer po Wawelu? Zapytała, wskazując na zdjęcie, na którym oboje uśmiechali się, otoczeni zielenią i słońcem. Oczywiście, że pamiętam. Była piękna pogoda, a ty wyglądałaś jak anioł w tej białej sukience, odpowiedział Marek, a jego oczy rozbłysły na wspomnienie tamtej chwili. Seda zaśmiała się, a jej serce wypełniło się ciepłem, jakby znów przeżywała ten wyjątkowy moment. To był jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. Ich syn, mały Jacek, bawił się w swoim pokoju, a dźwięki jego radosnego śmiechu docierały do nich, tworząc atmosferę szczęścia, która wypełniała całe mieszkanie. Marek wstał i poszedł do pokoju chłopca. Co robisz, mały odkrywco? Zapytał, kucając obok Jacka, który z zapałem układał kolorowe klocki. Buduję zamek. Odpowiedział Jacek z entuzjazmem, pokazując na swoją konstrukcję, która była pełna fantazji. Marek uśmiechnął się, a jego serce napełniło się dumą. To wspaniały zamek. Może zaprosimy do niego królewnę? Tak. Krzyknął Jacek, a jego oczy zabłysły radością, jakby już widział wszystkie przygody, które mogły się wydarzyć w jego królestwie. Seda, obserwując ich z boku, czuła, jak miłość do Marka i Jacka wypełnia jej serce, a w oczach pojawiły się łzy szczęścia. Wieczorem, gdy Jacek zasnął, Seda i Marek usiedli na balkonie, skąd rozciągał się widok na oświetlone miasto, które tętniło życiem. Czasami nie mogę uwierzyć, że to wszystko jest nasze, powiedziała Seda, spoglądając w niebo, gdzie gwiazdy migotały jak diamenty. To dzięki tobie, że mamy tę rodzinę. Jesteś niesamowita, odpowiedział Marek, biorąc ją za rękę. Ich dłonie splatały się, a w powietrzu czuć było delikatne napięcie, które sprawiało, że każda chwila była wyjątkowa.
Nie mogę uwierzyć, że życie potrafi być tak piękne, nawet po tym, co przeszłam, dodała Seda, a w jej głosie słychać było nutę wzruszenia. Marek spojrzał jej w oczy, a w jego spojrzeniu było zrozumienie i wsparcie, które dawało jej siłę. Wiesz, że zawsze będę przy tobie, prawda? Zapytał, a Seda skinęła głową, czując, jak ciepło ogarnia jej serce. Tak, wiem. I to daje mi siłę. W miarę jak noc zapadała, ich rozmowy stawały się coraz bardziej intymne. Marek opowiadał o swoich marzeniach, a Seda dzieliła się swoimi obawami. Czasami boję się, że to wszystko może się skończyć, przyznała, a Marek zbliżył się do niej, czując, że ich więź staje się silniejsza. Nie pozwolę na to. Zrobimy wszystko, aby nasza rodzina była szczęśliwa, obiecał, a jego głos był pełen determinacji, jakby chciał przenieść góry dla ich szczęścia. Seda poczuła, jak jej serce bije szybciej, a nadzieja wypełnia jej duszę. Ich spojrzenia spotkały się, a w powietrzu zaiskrzyło. Marek delikatnie pochylił się w jej stronę, a Seda zamknęła oczy, czując, jak ich usta się stykają w czułym pocałunku. To był moment, w którym wszystkie ich lęki i niepewności zniknęły, a pozostała tylko miłość, silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Subskrybuj kanał, czeka.